Zatrzymaj czołg. Wszędzie czysto. Kręć prawo, dwa Shermany daleko na polu. Odległość około 600 metrów.
Zrozumiano, strzelam.
Cel trafiony. Popraw, podjedź do przodu.
Załadowano. Widzę kolejnego.
Świetne trafienie, oberwał.
Załadowano. Są za drzewami. Nie widzę ich.
Pudło, kierowca do przodu.
Załadowano.
Zatrzymaj.
Mam go na celowniku.
Wieża wyleciała w powietrze. Czołg zniszczony.
Załadowano. Strzelam do drugiego.
Nietrafiony, poprawiaj.
Załadowano. Strzelam.
Kolejny nietrafiony.
Załadowano. Poprawiam.
Pudło, zostawiamy go, musimy jechać.